Narodzenie Chrystusa zmieniło świat, dlatego że Bóg urodził się na podobieństwo człowieka. Od tej pory każdy człowiek cieszył się niezbywalną godnością. A nie tak jak to było wcześniej, że godnością mogli cieszyć się tylko ci, którzy się lepiej urodzili. Do tego chrześcijanie podnieśli najwyżej flagę wolności. Uczyli za Jezusem, że każdy ma wolną wolę. Oczywiście może z niej korzystać dobrze albo źle, jednak jest to niezbywalna cecha człowieka. Jednak zachęcali do tego, aby doszkalać ducha i wybierać drogę dobra. Uczyli szacunku do własności, według nie pożądaj żadnej rzeczy bliźniego swego. Bóg, a za nim apostołowie, nie tylko mówili, nauczali o tym cały świat. Tworzyli pierwsze szkoły, uniwersytety, uczyli czytać, pisać, ale również odróżniać dobro od zła. Niewiele osób dzisiaj wie, że to właśnie chrześcijanie podkreślali, jak ważny jest rozum. Katedra i uniwersytety, czyli sojusz wiary i rozumu, to od zawsze najważniejsze przesłanie od Boga. Szeroko opisywane zresztą przez jednego z najwybitniejszych filozofów w historii, to znaczy świętego Tomasza z Akwinu. Dlatego tylu zdobywców Nagrody Nobla, mówię o tych nagrodach szczególnie ścisłych, to byli gorliwi chrześcijanie. Do rozumu jednak zawsze potrzebna jest wiara, bo człowiek, który myśli, że wie wszystko, jest tylko ogromem pychy. A wierzący w Boga wie, że pokora, a nie pycha jest lepszym sposobem na życie. Wierzący zdaje sobie sprawę z tego, że nie wie wszystkiego, ale musi iść za Bogiem, aby zdobywać wiedzę i szukać ciągle odpowiedzi, jak stawać się lepszym człowiekiem. A często niewierzący nic nie muszą szukać, bo sami postawili się w miejscu Boga. Chrześcijanie uczą też wierności w rodzinie. Nie chcą ułatwiać rozwodów. Jak dzisiaj to cywilnie można tam zrobić, nie wiem, jednym podpisem. Dlatego, że wiedzą, że tworzenie rodziny to bardzo ciężka praca, ale to również momenty trudniejsze, również momenty próby, które można przejść razem, jeżeli się chce. Dlatego tyle osób chce zniszczyć chrześcijaństwo, bo w świecie bez żadnych nakazów, bez ograniczeń jest pozornie łatwiej. Ale tylko pozornie, ponieważ destrukcja tych opisanych wyżej wartości zawsze na końcu pożera własne dzieci. Ale to tylko, proszę Państwa, kilka przykładów tego, jak narodziny Chrystusa zmieniły świat. Bo kiedy Bóg się rodzi, każda moc truchleje. To znaczy każda zła moc drży z przerażenia. Dlatego bardzo ważne w tym wszystkim jest to, po której stronie będzie stała Polska. Bo ja jestem przekonany, że Polska z Bogiem, tak jak zawsze stała, nawet jeżeli będzie przechodziła trudne czasy, Musi wygrać. Musi wygrać. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. To również o ojczyźnie, jak o naszej ojczyźnie treść kolędy zresztą powstała w szczególnych okolicznościach, jak w czasach, kiedy Polska była poddana ogromnym próbom, w czasach Sejmu Wielkiego, w czasach rozbiorów, która to kolenda pokazywała, jak silny jest ten związek chrześcijaństwa z polskością i wiarą w Boga i pokazuje, gdzie nasi najwybitniejsi przodkowie szukali swojej inspiracji. No i dzisiaj tak, żyjemy w złotych czasach, jesteśmy bogatsi, bezpieczniejsi, zdrowsi, żyjemy znacznie dłużej niż nasi przodkowie, jednak często jesteśmy bardziej nieszczęśliwi, jakby czegoś w naszym życiu brakowało. I właśnie zadajcie sobie pytanie. Mamy więcej niż nasi przodkowie materialnie, ale często nie mamy tego najważniejszego, co oni mieli, mianowicie Boga. I tego Boga w Boże Narodzenie życzę Państwu najbardziej, ale życzę również wspaniałych świąt rodzinnych, ale i błogosławieństwa z góry, błogosławieństwa Bożego, które jest najważniejsze, i spełnienia marzeń w nowym roku.